Dobrze, w takim razie siemano, z tej strony Krzysiek, jest ze mną
NowakDark.
i to jest już drugi odcinek naszej wspólnej serii Minecrafta Multiplayer. Yy, tak więc, co robiliśmy poza odcinkiem? Poza odcinkiem poszliśmy tam w głąb jaskini, yy, poszukaliśmy trochę żelaza. No i cóż, tu trochę ogarnęliśmy, to są nasze itemy w skrzynce.
Moje, nie twoje.
No, nasze.
Moje, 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 moje.
Dobrze.
Moje, moje.
Yy, ty sobie sprawiłeś kotka, <laughs> nie wiem jak to zrobiłeś, ale okej. Okay. No i co teraz robimy? O, wiesz co, jest noc, to wiesz co, zrobimy w magiczny sposób.
Zostaw.
Więc teraz zamknijcie wszyscy oczy. Chwilka. Dobra, siema po cięciu. Ym, musieliśmy, bo było konieczne, ponieważ no ym, był problem z tamtym, z tamtą okolicą. Yy, i... I co? No i przez piętnaście minut tu, chodzi, tu szliśmy tam chyba z dwieście klocków i...
Gumszot książkami.
I co? No i biliśmy świnki, mamy, o, patrzcie, mięsko. No i co? Ja sobie zrobiłem łódkę. Ty też sobie zrób. Zrób sobie łódkę.
<laughs> Jak?
No chodź tu, zrób sobie. Dostaj drewno.
Nie umiem.
Dostałeś ode mnie. Chcesz starożytny.
Nie umiem robić łódki.
To się naucz.
Ścigamy się!
Co?
Dym, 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 dym.
Ale ci macha pelerynka.
O nie, przeszkody na drodze. Ja nie mam peleryny.
Masz! Łobym się rozbił.
Ja nie mam peleryny.
Wiem, że masz.
Wow, lilipad. Wow, nie.
O. A teraz jak się wjeżdża w lilię, to nadal się ten? Się łódka psuje?
Co, co, co?
Nadal jak, teraz jak się znowu wjeżdża w tę w lilię, to też się psuje łódka?
Ale że co?
Yy, cofnij, cofnij, cofnij! What the fuck? Okej, dobra, jesteśmy po cięciu, coś się z mapą stało i... Yy, drobne problemy. Momencik, poczekajcie. Okej.
Może chcę z wami przeżegnać.
Okay. Co to było?
Jezu. No kto mi tak spami?
<laughs> O, patrz, latające kałamarnice były. <laughs>
Dzwonka wyłącz.
Dobra, lecimy.
No, tłumacz lag.
Czekaj, bo ktoś do mnie na Skype'u pisze. O, Klaudia.
No to weź zrób się, nie, nie, nie przeszkadzać.
Czekaj.
Nie, nie będę czekał.
Czekaj, momencik. Okej, dobra. Tak więc pozdrowienia dla Klaudii. <laughs>
Gdzie ten noob, trzeba go zabić. Try, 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 try. Try, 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 try.
Okej.
Try, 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 try.
Patrz, krowa. A ty lubisz krowy?
Nie bij.
Hua.
What the fuck? Ale lagi. <laughs> Surprise. Dobra. Ym. Krówko, oddaj mi twoje mięsko, bo jestem głodny. Ej, moje! No. Ja już widzę, ile ten odcinek będzie miał, chyba dwa party wstawię. No znowu zima? <laughs> LOL! Ech.
No nie mam miejsca. Nie, nie mam laga.
A ja widzę żelazo.
<laughs> Nie mam laga. Mam laga, mam laga. osiem tysięcy M S.
Czekaj.
Co to było?
Ok. To był po prostu mój dźwięk z Windowsa, ponieważ nacisnąłem Enter.
Nie, bo mnie tak zlagowało przy okazji.
<laughs> Dlaczego wypadły mi z jednej rudy węgla dwa węgle?
Ponieważ to oznacza, wiesz co? Wiesz co to oznacza?
No co?
Zaraz ci powiem. To jest, to oznacza, że masz...
Ej, y... <laughs>
Y, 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 to oznacza to, że y, noc daje ci szczęście przed śmiercią, ponieważ zaraz zostaniesz zabity.
no. A Klaudia chce twoje dane. <laughs>
Ponieważ zaraz zostaniesz zabity i Notch dał ci podwójne szczęście. Na chwilę.
Czekaj, pyta się, ile masz lat, dobra. <laughs>
Ponieważ ktoś chce cię zabić. Ale kto, nie wiadomo.
Czekaj, bo ja tu jem. Ja tu jem, jedzącego się nie bije.
U, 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 u.
Nie bij, zginę!
Murzyn w klatce. Dobry murzyn.
Chodź tu.
Wyszedł z klatki murzyn, zajebać go.
Nie bij, ginę! <laughs> Trzy serduszka.
Ale murzyn musi być w klatce. Wracaj do klatki.
A ja... Nie, dwa serduszka, dobrze, wracam, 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 wracam.
Nie wracasz.
Wracam, jedno serduszko, idę, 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 idę.
Jeszcze raz. Do klatki, murzynie.
<laughs> Dobrze, to ja się z wami żegnam. Z moim kolegą też.
Nie, nie żegnaj się.
Do zobaczenia. No i cześć.
Nie.
<laughs> Dobrze, no to nie.
Wypuszczam cię, murzynie.
Dobrze.
Jesteś wolny.
Dobrze, ale ten czas szybko leci. <laughs> Jeszcze nagramy dzisiaj trzeci odcinek?
Możemy. Wow! Creepy!
Ty mi lepiej tu o creeperach nie mów.
Coś pokażę. Chodź, chodź, chodź tu.
Kurczę.
Chodź tu. Proelo.
Dobra. Zaraz kończymy.
Lubię, bo cię walnę.
Yy, chcesz kogoś pozdrowić?
Chodź tu.
Tak.
Kogo?
Y, y, y.
Dobra, chodź tu, stój, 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 stój. Chodź tu, wracamy, żegnamy się.
Nie, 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 ja piję.
Wracaj. Kurczę, escape. Aha, dobrze, Klaudia. Klaudia cię pozdrawia.
Padłeś.
Zaraz zginę, wychodzę z serwera, do zobaczenia i cześć.